Wow. Proszę, prezentuję wam, przynajmniej w mojej opinii, najdłuższy most, nie wykluczając wiadukty dla samochodów we Wrocławiu. A tu podpowiedź, gdzie może się go znaleźć. Trochę ciemne, tak, przyznaję, ale spróbujcie. Na tak długim moście można wiele zdziałać. I nie ja jeden wpadłem na ten pomysł. Zaraz wam udowodnię, co mam na myśli. I przy okazji udowodnię, jak wielki jest ten most. Widzieliście? Jeśli nie, to poczekajcie chwilę. Jest trochę, i tak jest trochę jazdy. Wcześniej trasa roweru, teraz taka prosta droga. Szkoda, że tak daleko. Zastanawiam się, po co ludzie tu przyjeżdżają. Widziałem kilku przechodniów, ale po drugiej stronie mostu nic nie ma. Co? Ciekawe, co oni chcą osiągnąć, idąc przez ten most i jeszcze, skoro będą musieli teoretycznie przejść tę samą drogę powrotną. No, o tym mówię. Chyba nikt, skoro ktoś zaznaczył te... Ale skoro ktoś zaznaczył, to może to byli robotnicy, którzy coś robili, ale ja myślę, że ktoś to wykorzystał jeszcze w innym celu.